Witam Was, witam dziewiętnastego maja we wtorek. Dzisiaj jest bardzo wietrzny dzień. Mam nadzieję, że mi głowy nie urwie i że uda mi się nagrać ten odcinek. Ostatnio mówiliśmy o tym, że nasze włosy na głowie są policzone i że Bóg nieustannie na nas patrzy, ponieważ jesteśmy Jego oczkiem w głowie. I dzisiaj chciałam kontynuować tą myśl. Chciałabym, żebyśmy przeczytali sobie Ewangelię Mateusza, szósty rozdział i e, czytamy w wersecie trzydziestym pierwszym. Nie troszczcie się więc zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym się będziemy przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o królestwo i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Kochani, to jest niesamowite, ale Bóg nie tylko nas kocha słowami, ale On nas kocha czynami. On udowodnił, że nas kocha, posyłając swojego Syna Jezusa Chrystusa, który nie tylko mówił piękne słowa, ale zrobił to, co było do zrobienia. Odwalił najgorszą robotę, jaka tylko była. Oddał swoje życie, ratując nas tym samym. I Bóg jest Bogiem czynów. On nie jest kimś, kto tylko obiecuje pewne rzeczy, tak jak to robią politycy, tak jak to robią ludzie, którzy mają łatwość wymowy, ale On jest czynicielem. On jest tym, który działa, ten, który wkracza do sytuacji i ją przemienia. Udowodnił to mnóstwo razy i tutaj w tych słowach też czytamy, że nie musimy się martwić o to, że pewne rzeczy nie zostaną zrobione. Nie musimy się martwić, że jakieś sfery naszego życia będą zaniedbane, ponieważ jeżeli żyjemy z Bogiem, jeżeli modlimy się, oddajemy Mu swoje życie, to On będzie miał nieustannie na uwadze to, aby nasze potrzeby były zaspokojone. I nie musimy wtedy martwić się i nie spać i zabiegać straszliwie o te rzeczy, ponieważ mamy Ojca w niebie i to, na czym mamy się koncentrować, to, na czym nasza uwaga ma być skupiona, to jest Boże Królestwo i Boże sprawy, Boża sprawiedliwość, żeby się działa tutaj na ziemi. Bóg mówi, ty zajmuj się moimi sprawami, a ja będę się <laughs> zajmował twoimi sprawami. Powiem wam, że to jest prawda, że to się sprawdza. Naprawdę w moim życiu przez te dwadzieścia osiem lat, kiedy jestem już nawróconą osobą, widzę, że Bóg zaopatruje mnie pod każdym względem. Ja tu nie mówię tylko o finansach, ja tutaj mówię o relacjach międzyludzkich, ja tu mówię o wspólnocie wierzących, wśród których jestem. Ja tutaj mówię o jakimś rozwoju takim duchowym, wewnętrznym, kiedy różne moje Nieśmiałości, niepewności, słabości były uzdrawiane przez Boga, gdzie Bóg wypuszczał mnie na wolność. To wszystko nie pojawiło się w jednym momencie, nie trwało jedną sekundę. To trwa czasami miesiącami, latami, ale to się dzieje i jest to prawdą. Bóg zaspokaja każdą moją potrzebę. I wiem, że w Nim mam wszystko. Po prostu w Nim jest pełnia. I to jest coś niesamowitego, bo im dłużej z Nim chodzimy, im więcej z Nim jesteśmy, rozmawiamy, to widzimy, że tak naprawdę to potrzebujemy tylko Jego. I On jest wystarczający do tego, by być szczęśliwym człowiekiem, ponieważ Jego obecność, Jego miłość, Jego osoba jest wszystkim. On jest po prostu tak zaspokajający, On jest pełnią wszystkiego, co tylko możemy sobie wymarzyć, że byłoby nam potrzebne. Drogi Boże, my dziękujemy Ci, że jesteśmy bogaci, że jesteśmy bogaci w Tobie. Bez względu na, na to, jak gruby jest nasz portfel, to w Tobie mamy wszystko i w Tobie mamy pełnię. W Tobie mamy każde błogosławieństwo duchowe. Ty zabiegasz o każdą naszą potrzebę, Ty rozwiązujesz każdy nasz problem. Nawet jeżeli tego jeszcze nie widzimy, to Ty robisz wszystko, co w Twojej mocy, żeby nasze sprawy się ułożyły. Ja Cię przepraszam, Boże, za każdym razem, kiedy ja wątpię w to i kiedy martwię się, kiedy obmyślam po ludzku różne scenariusze, jak sobie pomóc, zamiast oddać Ci to po prostu. Ja Ci przepraszam, Boże, że tak mało Tobie ufam, tak na co dzień, że nie oczekuję więcej. Gdybym wiedziała, jaki Ty jesteś, gdybym do mnie to dotarło tak mocniej, ja wiem, że wtedy bym miała o wiele większą wiarę. Modliłabym się o większe rzeczy i działyby się większe rzeczy, ponieważ bym pozwalała Tobie, żeby, żebyś mógł wkroczyć i żebyś mógł te rzeczy zrobić. Boże, proszę Ciebie, żebyś rozwiązał te więzy wewnętrzne, które mnie trzymają, które sprawiają, że się boję, że się wycofuję, że pozwalam sobie na słabość, zamiast patrzeć na Twoją moc, na Twoją wielkość. Ty jesteś wspaniały, Ty jesteś tym, który troszczy się o mnie o wiele bardziej, niż jestem w stanie to dostrzec. Kiedyś mi to wszystko pokażesz. Ja wiem, że te wszystkie filmy z Twojej opieki, z tego, jak żeś zabiegał o mnie, jak żeś mi ułatwiał życie, jak żeś posyłał swoich aniołów, kiedy żeś mnie strzegł, kiedy żeś mnie wyprowadzał z ciemności, te wszystkie filmy kiedyś zobaczę. I moja wdzięczność i radość i uwielbienie Ciebie wtedy naprawdę się wzmogą i a, będziesz prawdziwie uwielbiony przeze mnie. A teraz tylko mogę przyznać z pokorą, że po prostu wszystkiego nie wiem, nie widzę. A, i to całe zamieszanie, w którym tkwię, po prostu wynika właśnie z tej niewiedzy. Ale dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Ci, że Ty mnie naprowadzasz na to, co jest prawdą. Pokazujesz mi, jaki Ty jesteś, jak wspaniałą osobą jesteś, jak troskliwym ojcem jesteś. Ty nie tylko liczysz moje włosy, ale Ty Nieustannie czuwasz nad tym, żeby każdy szczegół mojego życia był błogosławiony, żebyś mógł oddziaływać na moje życie, na, na, na moją osobę. Żeby Twoje królestwo mogło ogarnąć mnie z każdej strony, żebym mogła być bezpieczna przy Tobie, przy Twoim boku. Dziękuję Ci dzisiaj. Niech to będzie dzień ufności. Chcę oddać te wszystkie zmagania, te wszystkie trudności, te wszystkie słabości, które mnie odciągają od Ciebie. Chcę to wszystko oddać Tobie i przyjść bliżej. I chcę tak po prostu poczuć się tak jak w Twoich ramionach, zaopiekowana, e, zatroszczona, e, ululana, tak jak małe dziecko, bo Ty mnie kochasz jak małe dziecko. Tobie niech będzie chwała za wszystko, co się dzieje w moim życiu, nawet za te rzeczy, które ja nie rozumiem teraz, które wydają się być złe albo trudne. Um, dziękuję Ci, Boże, że Ty masz to wszystko w swoich dłoniach, że Ty kontrolujesz sytuację, że nic się nie wymsknęło Tobie spod kontroli, że Ty wiesz, co robisz i Ty jesteś Panem mojego życia. Tobie niech będzie chwała przez imię Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, to jest dobra nowina, to jest dobra nowina, że Bóg się o nas troszczy i że nie musimy my się troszczyć, bo wiecie, co z tego troszczenia czasami wychodzi, tak? Jeszcze więcej kłopotów niż e, pożytku i dlatego niech ten dzień będzie takim dniem ufności. Boże, dobrze mi jest. Jestem szczęśliwa, jestem zaopiekowana, jestem wypoczęta, w Twojej miłości mam wszystko, Tobie niech będzie chwała. Na to chcę patrzeć, o tym chcę mówić, o tym chcę myśleć. Niech tak się stanie. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Na razie.